Stowarzyszenie Młodych Wielkopolan podsumowało letnie półkolonie, które zostały tradycyjnie zorganizowane w Gnieźnie dla naszych najmłodszych mieszkańców. Uczestnicy bardzo bogato przygotowanego w ich ramach programu mieli codziennie inne atrakcje, a dziś był koniec tej przygody.
Świętujemy i troszeczkę się smucimy. Stowarzyszenie Młodych Wielkopolan już po raz 23 jest organizatorem akcji letniego wypoczynku Sport, Uśmiech, Zabawa. Tym razem realizujemy półkolonię ze środowiskowym programem profilaktycznym Dajmy Szansę 2022. Przez okres 2 tygodni, a więc 10 dni, 120 osób, młodych uczestników półkolonii, dzieci, młodzieży z terenu miasta Gniezna miało okazję aktywnie brać udział w różnych formach wypoczynku, ale takiego bardzo atrakcyjnego. Pogoda nam dopisała bardzo mocno, w związku z powyższym, na ile to było możliwe, korzystaliśmy z wyjazdów na basen we wrześni, ale także z przepięknego naszego otwartego basenu w Gnieźnie. Oczywiście program był na tyle bogaty, że organizowane były wyjazdy, gruty w Grzybowie, a więc warsztaty archeologiczne, wycieczka do Rogowa, do parku rozrywki, ale także elementy związane z naszym królewskim Gnieznem, zwiedzanie miasta. Po raz pierwszy wszyscy uczestnicy mieli okazję zwiedzić Muzeum Ziemniaka, spotkanie z lokalną organizacją turystyczną Szlak Piastowski. To właśnie tutaj w Gnieźnie mieliśmy okazję przeprowadzić liczne warsztaty, a więc warsztaty Bezpieczeństwo nad wodą z udziałem ratowników GOSiR-u, a także z Państwowej Straży Pożarnej. Przeprowadzone były warsztaty dziennikarsko-filmowe z udziałem przedstawicieli redaktorów z telewizji Gniezno. Mieliśmy okazję poznać bliżej pracę redakcji Przemiany na Szlaku Piastowskim i Radio Gniezno. Odbywały się warsztaty w Domu Powstańca Wielkopolskiego. Oczywiście jednym z takim bardzo ważnym corocznych elementów półkolonii jest regionalna spartakiada półkolonii Sport, Uśmiech, Zabawa. Tutaj oczywiście przede wszystkim zabawa, ale jednak rywalizacja, walka o pamiątkowe medale.
Zabawę podsumowano dziś około południa w sali sportowej przy ulicy Świętokrzyskiej.
Cieszę się, że mogę uczestniczyć w zakończeniu tych półkolonii, bo dla dzieciaków to jest ogromnie ważna sprawa, dla tych, które tutaj zostają u nas w Gnieźnie, żeby móc się wspólnie bawić. Świetnie, że Stowarzyszenie Młodych Wielkopolan organizuje tego typu atrakcje. My oczywiście jako miasto wspieramy i to wydarzenie, i te półkolonie, i inne półkolonie organizowane przez inne stowarzyszenia, i te uśmiechy na twarzach dzieci są dla mnie największą radością, największą nagrodą Za to, że jako miasto możemy wspomagać, ale i za to chcę też podziękować właśnie tym stowarzyszeniom, które organizują tą pomoc, bo to jest też ogromna rzecz, ogromna wartość, często są to wolontariusze. Świetna robota dla naszych najmłodszych mieszkańców miasta.
Dzisiaj ostatni dzień, w którym jest nie tylko wspólna dyskoteka, ale także prezentacje kulturalne wszystkich zainteresowanych dzieci. Jest fotobudka, dzisiaj będzie z udziałem przedstawicieli miasta Gniezna, więc także z udziałem pana prezydenta Tomasza Budasza. Podsumujemy te półkolonie, wręczymy słodkości, dyplomy. Nie wspomniałem jeszcze o pikniku profilaktyczno-ekologicznym na zielonym zapleczu STD. To jest bardzo ważne przedsięwzięcie, które co roku skupia nie tylko wszystkie te zajęcia profilaktyczne, bo pod tym kątem półkolonie są organizowane, ale także pogadanki z przedstawicielami gnieźnieńskiego sanepidu, policji, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej, dużo atrakcji, różnych innych zajęć, a więc <clears throat> trudno w kilku zdaniach podsumować. Na pewno program był bogato wypełniony treściami. No i 23. <clears throat> edycja półkolonii praktycznie dzisiaj przejdzie do historii.
Półkolonie sfinansowano ze środków budżetowych miasta Gniezna.